Witajcie w kościele Oświetlamy Drogę. Ostatnio przesłałem 100 funtów dla osoby potrzebującej, naprawdę potrzebującej, i cieszę się, że mogłem komuś pomóc. I ostatnio jeździłem po szpitalu, miałem badania w szpitalu, jeździłem po szpitalu, po lekarstwa, załatwiałem różne inne rzeczy, osoba mnie woziła, <coughs> pomagała, opiekowała się mną i dałem jej też 50 funtów. I chciałem wam pokazać, to są moje buty, w których chodzę do pracy. Dziurawe, często mokre, mokre od deszczu po deszczu. I pewnie powiecie, to zamiast wysyłać 100 funtów, czy dawać 50, mogłeś sobie buty kupić. Nie mogłem. Nie mogłem. Bo mi sumienie nie pozwalało. Sumienie mi nie pozwalało. Najpierw muszę zapewnić potrzeby swojego syna, żeby miał co zjeść i żeby miał pieniądze na naukę i wszystko, co mu potrzebne. Muszę go wesprzeć. Ale też najpierw muszę pomóc tym, którzy cierpią najbardziej. Jeśli zadałbym wam takie pytanie. Dziecko leży na ulicy i głoduje. Taki przykład. Dziecko leży na ulicy i głoduje. I stoicie nad tym dzieckiem. I to dziecko leży akurat pod sklepem z butami. I macie sytuację jak ja. I nie macie pieniędzy, macie biedę, macie biedę, tak jak ja, nie macie pieniędzy. I teraz Czy byście, mając biedę, wydali na buty? Czy byście nie wydali na buty? Czy nawet jak ja, byście w dziurawe chodzili, no bo bieda, skąd wziąć pieniądze? Ale czy byście pierwszy postawili na to, żeby wydać na to dziecko, czy byście wydali na buty, na siebie? To jest taki przykład. To jest taki przykład. I takie pytanie mam za każdym razem, kiedy przychodzi niewystarczająca wypłata z mojej pracy, bo zaraz w tych butach będę pracował. I kiedy przychodzi ta niewystarczająca wypłata, obmyślam, ile zapłacić za dom, ile zapłacić za podatek za dom, ile zapłacić za jedzenie. Ceny rosną szybko. Ile zapłacić za potrzeby syna, ile na inne rzeczy, ile na przejazd do szpitala, czy do lekarza, czy gdzieś indziej. Wszystko to obliczam. A kiedy obliczam, to wychodzi mi, że mógłbym gdzieś tam uzbierać przez kilka miesięcy na te buty. Przez kilka miesięcy mógłbym uzbierać na te buty, odkładając, nie wiem, tam po 5-10 funtów. Ale kiedy są dookoła ci, którzy potrzebują pieniędzy jeszcze bardziej, to uwierzcie mi, większa radość jest, kiedy komuś pomoże się i nawet jeżeli to ma się odjąć sobie coś, a komuś się pomoże, czyli odjąć ze swojego talerza, a komuś pomoże, to jest większa radość niż na przykład te buty. I wczoraj ratowałem zdrowie, życie dziecka akurat w pracy.
w której pracuję. Pędziłem również z wózkiem inwalidzkim do samochodu, pomagałem matce zabrać to dziecko do szpitala. I później miałem sytuację też, gdzie ona wyciągnęła drobne i mi zaczęła wciskać. Ja mówię, nie chcę. Weź proszę za pomoc. Ja mówię, nie chcę, weź za pomoc w ratowaniu mego dziecka. Mówię, ty bardziej potrzebujesz do niej. Chociaż <laughs> ona nie bardziej potrzebowała, ale no. I ona weź, weź i wcisnęła mi te pieniądze. Wcisnęła mi te pieniądze, bo chciała też się odwdzięczyć. Chciała też się odwdzięczyć, bo dawanie z siebie dla innych jest coś cudownego. Możecie później iść w takich obdartych butach, możecie iść w deszczu, możecie iść w najgorszej wichurze, a będziecie szli z uśmiechem, że kogoś uratowaliście, że komuś coś ofiarowaliście, że przeprowadziliście babcię przez ulicę, że komuś, nie wiem, za darmo pomalowaliście dom, czy obskubaliście trawnik. Może być później najgorsza wichura. Zło może rzucić się na was z każdej strony, a wy będziecie tylko się uśmiechać, bo poczujecie wtedy tego Boga. Poczujecie wtedy tego Boga przez dobroć, przez dobry uczynek. Poczujecie wtedy tego Boga w sobie, że On z wami jest, w was jest w tym momencie i kiedy komuś czynicie jakieś dobro i kiedy już uczyniliście te dobro, że On, ta cząstka Jego nadal w was pozostała. Kwestią jest, czy ją zatracicie, Później, czy tak zostanie, czy zatracicie ją? Dużo osób zatraca i mówi: liczę się tylko ja, tylko ja, dla siebie, dla siebie, moje, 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 wszystko moje, dla siebie, dla siebie, tylko ja, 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 ja. Pozdrawiam serdecznie, Bóg z wami wszystkimi i pamiętajcie, by czynić dobro dla innych. Spróbujcie chociaż raz, jak ktoś nie zrobił tego nigdy. I poczujcie tą boskość, która na was zejdzie. Pozdrawiam serdecznie.